S K Iława.
To jest magazyn reporterski Radia S K Iława. Rowerzyści i biegacze przeciw nienawiści.
Krzysztof Zakreta, główny organizator już po raz trzeci rajdu imieniem Adamowicza. No panie Krzysztofie, no dziś takie istne arktyczne warunki, osiemnaście stopni zimna. Jak sobie poradzicie?
Zgadza się, osiemnaście stopni na minusie, ale jest słoneczko, jest pięknie. Jesteśmy przygotowani, bo nie od dzisiaj jeździmy na rowerze, nie od dzisiaj biegamy. Rajd jest dedykowany zamordowanemu w świętej pamięci prezydentowi Gdańska Pawła Adamowiczowi. Od momentu, gdy podczas zbierania dla dzieci, dla naszych dzieci, dla też osób starszych pieniążków w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy został zamordowany przez Stefana W. Mija dwa lata, proces jeszcze się nie, nie zaczął. Jesteśmy nad tym wszystkim wszyscy ubolewamy, co się dzieje, że to tak długo trwa. Przecież zbrodnia była oczywista. Sam powiedział na estradzie y, motywy swojej zbrodni, doskonale wiedział, kogo morduje. Także dla Pawła Adamowicza to wszystko robimy. To przykładny ojciec rodziny, dwójki dzieci, to samorządowiec, to wielki działacz społeczny od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, samorządowiec, potem prezydent miasta Gdańska. Wielkie zasługi dla rowerzystów, między innymi też my rowerzyści oddajemy hołd, bo w Gdańsku między innymi on wybudował sześćset kilometrów dróg, jest tysiąc pięćset tras rowerowych. Też spowodował to, że rower nie stał się tylko środkiem do uprawiania turystyki, rekreacji, sportu, ale także, także pomyślał o tych mieszkańcach, którzy dojeżdżają sobie do pracy, do sklepu. Przecież rower jest tak świetną, świetny, świetnym środkiem komunikacji, że no właściwie bezkolizyjnie, również w Iławie widać po ścieżkach rowerowych, że można to nie tylko sport uprawiać, ale także do pracy dojeżdżać. No i cieszy to, że wiele osób to czyni.
Właśnie grupa rowerzystów też odwiedza Gdańsk, prawda? Żeście tam pisali do pani Dulkiewicz. Czy było spotkanie właśnie z panią prezydent?
Z, pani, z panem wiceprezydentem odbyliśmy spotkanie, tak, tak. Ostatnia niedziela sierpnia, żeśmy właśnie zorganizowali dziewiąty rajd Iława-Gdańsk Solidarności. Tam żeśmy złożyli pod pomnikiem poległych stoczniowców wiązankę kwiatów. Spotkaliśmy się z panem wiceprezydentem Gdańska. Przekazał dla rowerzystów upominki, także dla naszego pana burmistrza Dawida Kopaczewskiego. Otrzymałem również podziękowania, no i rowerzyści, którzy ze mną uczestniczyli, od Lecha Wałęsy, od Basila Kierskiego. Także miło i wspominają nasz i mówi, no za rok będzie ten dziesiąta impreza, musimy zrobić coś specjalnego. Także to wyszło z Gdańska też. Chciałbym też przy okazji powiedzieć, że pani prezydent Gdańska tutaj podziękowała nam za tą piękną inicjatywę. Dziękuję bardzo, jesteście kochani wspaniale, napisała do nas.
A jak będzie ten dzisiejszy rajd przebiegał? Prosimy o taką podanie takiej trasy. Wiem, że jedną grupę rowerową będziesz ty prowadził i chyba Darek Paczkowski.
To znaczy tak, tak. Ze względu na pandemię COVID dziewiętnaście żeśmy musieli zastosować się do panujących obostrzeń i po prostu będą towarzyszyć biegaczom rowerzyści w grupach po pięcioosobowych. Trasa będzie przebiegać tutaj wokół Małego Jezioraka, ulicy Niepodległości, bulwarem nad Iławką, następnie Aleją Jana Pawła drugiego, ulicą Dąbrowskiego, Lipowy Dwór i bulwarem nad Dużym Jeziorakiem wracamy tutaj pod Galerię Jazzową.
Ilu może być tak uczestników się spodziewa?
To znaczy parę osób powiedziało, że no niestety tam wynikły różne osobiste sprawy. Też kolarze tacy wyczynowi. Wczoraj jeszcze miałem kontakt, mówię: Krzysiek, chcemy przejechać większy odcinek i trudno jest się dostosować do takiego odcinka dziesięciokilometrowego, który, a oni chcą pokonać tam pięćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów, więc trzeba zupełnie się inaczej ubierać, nie? Czy będą, zobaczymy za chwilę.
No właśnie, jak taki rowerzysta no, musi się ubrać właśnie na taką trasę, nawet tą pięćdziesięciokilometrową? Jak się trzeba do tego przygotować?
No to właśnie wszystko zależy od trasy. Taka dziesięciokilometrowa można się oczywiście grubiej ubrać. Też ta trasa dzisiaj to jest niebezpieczna, nie? Należy też spuścić z roweru z kół troszeczkę powietrza, żeby ten bardziej rower przylegał do, do jezdni, do, do ścieżek rowerowych, żebyśmy czuli się bezpiecznie. No i oczywiście, jak zawsze, dostosować prędkość do warunków jazdy. Ubranie, no to odzież termoaktywna, to jest dwudziesty pierwszy wiek, także uważam osobiście żadna bawełna, tylko termoaktywna, poliester. No i to polecam. Dwie, trzy warstwy góra, żeby po prostu się nie spocić, bo to się może potem skończyć grypką.
Krzysztofie, powiedz mi jeszcze takie plany tych iławskich rowerzystów na ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Gdzie jeszcze zajrzyjcie, jakie będą takie właśnie rajdy, wycieczki rowerowe?
Ostatnia niedziela marca to już siedemnasta pielgrzymka wokół Jezioraka. W tamtym roku ze względu na pandemię miała troszeczkę inny przebieg. Żeśmy startowali spod amfiteatru iławskiego i były to trzy grupy. Jedna Grzegorza Kresina, którego serdecznie pozdrawiam, biegła sto kilometrów przez Gizerek oczywiście, Lubawa, Samborowo, Gizerek, Iława. Moja trasa tradycyjnie wokół Dużego Jezioraka, osiemdziesiąt kilometrów. I Darek Paczkowski, taka rodzinna, dwudziestoczterokilometrowa wyprawa. Oczywiście wszystkie grupy w Gizerku dotychczas się spotykały, a teraz ze względu na pandemię chodzi o to, żeby, żeby się nie spotkać, dlatego te grupy w różnych czasach startowały. Mam nadzieję, że do, do końca marca sytuacja z pandemią się poprawi i będziemy mogli wrócić do tej tradycji, a jeśli nie, to po prostu tak jak w ubiegłym roku. Następnie potem to będzie już sztafeta biegowa wokół Dużego Jezioraka, ósma sztafeta i w sierpniu rajd Iława-Gdańsk Rowerowy Rajd Solidarności. jedenastego listopada tradycyjnie to będzie już czwarta impreza, sto trzy kilometry na stulecie obchodów odzyskania niepodległości przez Rzeczpospolitą Polską.
Słowem, trochę tych imprez dla rowerzystów będzie.
Tak, w Iławie się dzieje, przecież to nie tylko ja, dwa koła organizują dużo imprez, Bucyk, także naprawdę dla rowerzystów każdy znajdzie coś dla siebie i biegacze oczywiście też, co chwilę widać, że biegają po lasach, po miastach. Iława jest aktywna i zdrowa.
Ja przypomnę, że gościem Radia S K Iława jest Krzysztof Zakreta, który opowiadał o, o tym trzecim już rajdzie y, imieniem świętej pamięci prezydenta Adamowicza. No i oczywiście będziemy trzymać kciuki, no i czasami się pojawiać właśnie na liniach startu czy liniach mety, by was dopingować. No i oczywiście tradycyjnie kontynuować te wasze zaangażowanie w takie uświetnienie pamięci.
Dziękuję bardzo słuchaczom, dziękuję panu redaktorowi, wszystkim życzę zdrówka, do zobaczenia na trasie.
Darek Paczkowski, iławski przewodnik, radny miejski, również, również uczestniczy w tym rajdzie pamięci Adamowicza. No jak myślisz, dzisiaj dość mroźno.
Dość jest mroźno, ale idea jest tak szczytna. Pomysł Krzysztofa Zakrety, który dwa lata temu po raz pierwszyśmy ruszyli, no jest, no nie można tu nie być. Mimo mrozu, mimo takiej pogody trzeba uczcić pamięć tego wielkiego prezydenta, wielkiego człowieka, wielkiego samorządowca i po prostu tu jesteśmy. Także mam nadzieję, że damy radę, że wycieczka będzie trochę krótsza niż żeśmy zapowiadali, ale pamięć o tym człowieku, pamięć o tym, co zrobił i pamięć, którą no, no musimy kultywować. I jesteśmy w tym roku, będziemy za rok i na pewno będzie, będzie to stały punkt wycieczek rowerowych.
Powiedz mi, czy w takich arktycznych warunkach minus osiemnaście uczestniczyłeś już w takich rajdach rowerowych?
Nie, nie, to jest, to jest mój debiut w takich warunkach. Wiem, że Krzysztof jechał już w takich warunkach i to był, jechał nawet do Jerzwałdu. My dzisiaj zrobimy sobie taką wycieczkę tylko wokół mia-, w mieście. Część pewno będzie tylko szła, bo są no, śnieg i lód pod, pod tym śniegiem troszeczkę taki no, zdradliwy, ale my jesteśmy tu przede wszystkim, żeby uczcić pamięć prezydenta Gdańska i no fajnie jest nas raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no około dziesięciu osób. Mam nadzieję, że zgromadzenia nie będzie i po wspólnie, zrobieniu wspólnego zdjęcia rozejdziemy się, czcząc pamięć tego człowieka.